Niezapomniane sportowe emocje przeżywamy wspólnie z firmą Irmar. Irmar, serwis samochodowy, myjnia parowa, detailing i ubezpieczenia.
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku przyGOTOWANI na Euro. Z nami jest Patryk.
Patryk,
Patryk jest na pozycji środkowy pomocnik.
środkowy pomocnik.
Coś mi świta, środkowy pomocnik, był środkowy obrońca. Podobne?
No tak, tylko jedną formację wyżej.
<laughs> Dobra, ładuj te ziemniaki. Słuchajcie, dzisiaj robimy proste, fajne, niedietetyczne danie fish and chips, jako że Anglia rybą i frytką stoi. Bez zbędnego gadania robimy dorsza, mąka, osypujemy dziada mąką pszenną. Później będziemy go obtaczać w cieście z ciemnego piwa. Ciasto się składa z mąki pszennej, mąki ziemniaczanej, dużej ilości proszku do pieczenia, curry, sól, pieprz, takie standardy. Będziemy robić dobry, fajny, gęsty sos na bazie majonezu i musztardy z miodem. Będzie tam lądowała szalotka, limonka, czerwona cebula. No, jak dla mnie będzie fan. Lecimy z ziemniakami, musimy je szybko pokroić, one się będą najdłużej smażyć. A ty w międzyczasie weź opowiedz coś o sobie, <laughs> jak się znalazłeś w drużynie, bo słyszałem, że jesteś, jak to działa, najmłodszy?
Znaczy ogólnie jestem młodzieżowcem, czyli młodzieżowców jest kilku w drużynie.
Mhm.
Jest to około 6-8 młodzieżowców, przeważnie na drużynę, jeśli chodzi o drugą ligę, bo w Ekstraklasie na boiskach musi występować tylko jeden młodzieżowiec, a w drugiej lidze musi występować aż dwóch młodzieżowców. No i właśnie ten czas mi się kończy. Po tym sezonie już nie będę młodzieżowcem w drugiej lidze. Będę już, no że tak powiem, normalnym seniorem. <laughs> Prawda?
<laughs> Normalny senior, okej.
Tak jest, normalnym seniorem. Jak się znalazłem w drużynie? Przyszedłem na testy, bo wcześniej grałem w Orle Piaski Wielkie w czwartej lidze. Przyszedłem na testy, jeszcze za kadencji trenera Leszka Janiczaka. I byłem testowany około półtorej miesiąca. I w końcu trener się na mnie zdecydował. I tak tutaj jestem już od roku.
To chyba jest satysfakcjonujące, nie? Jak tam ktoś się tam powie, okej.
Tak. No, długo czekałem na ten moment, aż w końcu trener Leszek Janiczak stwierdzi, żebym był częścią zespołu na ten sezon.
Mhm.
Na pewno się bardzo ucieszyłem. No i tak tu reprezentuję barwy Hutnika w tym roku.
Świetnie, czyli ty jesteś od tego roku, tak?
Tak. Znaczy od tego roku.
Okej.
No, rok temu dokładnie w czerwcu czy tam w lipcu przyszedłem do Hutnika.
Okej, jak nastroje, jak to wyglądało, jak wyglądała twoja inicjacja?
To znaczy?
W sensie no, przyjęcie do drużyny, jak to wygląda, wiesz?
W sensie inicjacja? Aha, w ten sposób.
Bo wchodzi do szatni ktoś nowy, tak?
Tak.
Przychodzisz jak pierwszoklasista gdzieś do szkoły, coś takiego?
No można powiedzieć bardziej, no można tak powiedzieć, tylko że wiadomo, że jako pierwszoklasista, no to wszyscy przychodzą i tam mniej więcej nikt się nie zna, a tutaj jednak przychodzę do drużyny, gdzie 20 mężczyzn, można powiedzieć, każdy się zna, ja przychodzę jako nowy członek zespołu.
No.
No i też to akurat jeśli chodzi o adaptację, to już zależy bardzo od charakteru. No jeden na przykład ma łatwość w poznawaniu nowych ludzi, więc no od razu tak naprawdę podłapie kontakt z drużyną, a drugi na przykład będzie tak bardziej zamknięty w sobie i czekał, aż na przykład ktoś tam do niego zagada, czy tam.
Mhm. Ale to chyba tak nie działa, nie?
No zależy, no to już naprawdę zależy od osoby. No ale wiadomo, że lepiej być taką osobą od razu rozgadaną, tak, przynajmniej tak mi się wydaje, przynajmniej łatwiej wtedy w zespół się wchodzi.
Mhm, mhm.
Ale to też już tam sprawa indywidualna, że tak powiem. A u mnie nie było problemów, bo też atmosfera w drużynie jest bardzo dobra, każdy, można powiedzieć, każdego lubi, szanuje, więc no, na pewno dobrze wspominam swoje pierwsze chwile w Hutniku.
Mhm. Elegancko. To się liczy. Ile spotkań rozegrałeś do tej pory?
Do tej pory rozegrałem około 31, 32, kurczę, nie pamiętam dokładnie, powiem Ci szczerze. Na pewno w 7 nie było w kadrze przez kontuzję, więc mamy 19, 18, 36.
Mhm.
Wydaje mi się, że wystąpiłem w 29 spotkaniach. Tak mi się wydaje.
Dobra, najlepsze spotkanie? Twoim zdaniem?
Muszę wspomnieć spotkanie z Olimpią Elbląg na wyjeździe. W Elblągu graliśmy i strzeliłem zwycięską bramkę w 84 minucie.
Yeah!
Tak. I udało się, bardzo się cieszyłem. I jak mam wspomnieć jeden mecz, to myślę, że ten mecz jest taki do wyróżnienia.
Mhm. W ten sposób. No i elegancko.
W ten sposób, tak jest.
Elegancko, proszę pana. Dobra, kończysz te ziemniaki. Ja zrobiłem w tym momencie twoich opowieści ciasto.
Kończę.
Myślę, że jest ono całkiem spoko. Jeszcze dodamy trochę mąki pszennej. Okej. <laughs> Tak to działa. Nie należy w kuchni się ograniczyć. Po prostu jeżeli macie zrobić, jeżeli macie ochotę coś zrobić, po prostu to zróbcie. No kurde, to jest wasze miejsce. Niezależnie od tego, <laughs> kto was ogląda albo kto przy was jest, nie? Oczywiście wszystko, co wiąże się z nieetycznym zachowaniem, możecie zostawić dla siebie. Ale takie jakieś udziwnienia są, przynajmniej u mnie, bardzo mile widziane. Dobra, obierki sru na kosz, albo w zasadzie do kosza.
Lecisz z cięciem ziemniaków.
Dobrze.
Ja tutaj obtoczę Ribbentropa. Aha! Przypomniał mi się żart. Uwaga. Uważasz? Jak nazywają się ryby na... Tfu! Ślady ryby na wodzie?
Jeszcze raz?
Jak nazywają się ślady ryby na wodzie?
Nie wiem.
Ribbentrop! <laughs> Podobało się? Strzelajcie komentarzami <laughs> pod filmem. <laughs> A, dobrze. A przechodząc dalej, bierzemy naszego dorsza, bo nie wiem, czy wspomniałem, to są polędwice z dorsza. Obtaczamy w mące. Będą lądowały do ciasta. Poczekamy sobie chwilę, aż to ciasto odpłynie.
Ta grubość? Przepraszam, że wszedłem w słowo.
Tak, tak jest. I wrzucimy tego dziada na patelnię. Ok, to wracamy za chwilę, bo z frytkami trzeba będzie poczekać. <laughs>
Robię co mogę.
Dobra. Fryty nam się robią już na oleju, no bo jak to fryty robią się na oleju. Żaden smalec, nie? Ani masło. Chyba że może to być byczy tłuszcz, albo no my mamy zwykły chyba rzepakowy. Patryk, teraz robisz sos, tak? Czerwona cebula, szalotka, musztarda, miód, ogórki konserwowe.
Robię sos.
Mieszamy to razem z majonezem i będzie czad. Ja tymczasem cisnę rybę na patelnię. Poczekamy, aż się dziad nagrzeje.
O.
Okej, mówiłeś mi jeszcze gdzieś tam poza kamerą, że to fryty to ty robisz, nie?
Tak, frytki tak, lubię zrobić. Powiem ci, że lubię.
Dobra, ale robisz fryty jakoś powiedzmy podwójnie smażone, czy po prostu wpierdzielasz to na olej i...
Nie, tak standardowo, tak.
Mhm.
Frytki robię standardowo, że tak powiem.
Mhm.
Obieram, kroję ziemniaczki, daję do oleju i tam po, nie wiem, tam 10 minutach czy coś takiego wyciągam. No i fryteczki zrobione w ten taki standardowy sposób.
Czaję. Dobrze, bardzo dobrze. Ale co do tego, co do fryt? No bo...
No pewnie jakiś, wiesz, schabowy najlepiej, czy jakiś kurczaczek. Jak najbardziej. Tak standardowo.
Słucham, jak Dobra, ręce do roboty.
Tak jest. Się rozgadałem.
Dobra, to kurczak do frytek jak?
Do frytek.
Też obsmażany, czy po prostu...
Też obsmażane.
Też obsmażany.
Tak.
Muszę coś wziąć.
Właśnie takie posiłki właśnie po meczach czy coś lubię zjeść, nie ukrywam.
O. A nie to, że... A nie, bo łosoś,
Nie, no to wiesz,
bo ryż.
nie no, po meczach trzeba sobie pozwolić. Raz na jakiś czas trzeba.
Tak jest.
To nie ukrywam.
To mi się podoba. To mi się podoba.
Tak.
Słuchajcie.
Drobno kroją, tak?
Tak, szatkujesz to jak...
O, słucham.
Sugeruję wziąć większy nóż, będzie ci lepiej.
Dobra.
Jeżeli chodzi o rybę i ciasto, dajcie jej odcieknąć, dajcie jej nie nabrać tego ciacha za wiele, bo no, chcemy mieć nie pancake'a, ale rybę w cieście. Działa?
A powiedz mi, w którym odcinku odpadłeś z Hell Kitchen?
A tam odpadłeś! <laughs> No to był chyba siódmy odcinek, czyli powiedzmy tam dwa przed końcem,
Blisko finału? O proszę.
nie?
To całkiem nieźle, nie? To coś tam gotować potrafisz.
No coś tam potrafię chyba, nie? Tak mi się wydaje. Gdzieś tam znajomi pewnie też to mogą potwierdzić.
Okej.
Jeżeli jesteście moimi znajomymi, to bardzo bym prosił, żebyście potwierdzili pod filmem, w jakimś komencie albo coś takiego, bo to by było spoko, wiecie, nie? Że tam wow, i fajnie gotujesz, ale tam na necie to też by wypadało coś napisać, nie? Dziękuję.
Wypadałoby.
Dobra. Tutaj temperatura oleju się nam nie zmieni za znacznie,
Teraz szaloteczka.
ponieważ szaloteczka, tak jest. Szalotka ląduje również do sosu. Ała! Ja trochę...
I co, też tak obrać jak cebulkę?
Tak, z szalotką trzeba ostrożnie, ponieważ ona jest wdzięcznym warzywem i... O, frytki nam się już zrobiły, prawie że.
Szybko.
Tak, więc nie można tam, wiesz, jej za bardzo uszkodzić.
Się postaramy. Najwyżej mi pomożesz.
Jasne, pewnie. Myślę, że już fryty mogę zdjąć, żeby sobie... Potrzebuję czegoś, żeby się oparzył. Żeby sobie odciekły. Dobra, tymczasem sobie sprawdzimy.
Jak mi to polecasz ten?
Tak, w połowę.
Na pół? Na pół? Dobra.
Ale to dobrze wygląda.
Fajnie, fajnie.
Byłeś kiedyś w Anglii?
W Anglii byłem, tak, w Londynie.
I co tam możesz o tym ciekawego powiedzieć?
Wiesz co, wtedy byłem na takiej, można powiedzieć, wycieczce. Wycieczce byłem i ogólnie tam takiej bardziej związanej właśnie z piłką nożną. I tam ogólnie zwiedzaliśmy tam trochę stadionów i tak dalej, więc bardziej, że tak powiem, to piłkarski wyjazd był.
Mhm.
Przynajmniej tak związany z piłką nożną. I tam bardziej stadiony zwiedzaliśmy. Jeśli chodzi o kuchnię, czy bardziej takie twoje klimaty, to nie powiem za dużo, bo <laughs> jedliśmy tam takie jakieś standardowe rzeczy i tak dalej, więc jakby tam typowo kuchni angielskiej nie spróbowałem.
A powiedz mi, <laughs> bo chyba tylko w Anglii się spotkałem z tym, że do frytek dołączany, znaczy frytki są polewane octem. Jadłeś tak?
Octem nie, ale wiesz jak jadłem? Jak byłem w Holandii, jadłem frytki z majonezem.
Tak jest! O Jezu.
A ten majonez właśnie w Holandii jest taki, powiem ci, bardzo dobry. Do tych frytek bardzo pasuje.
To jest taki majonez.
Ale strzela. Tak, zgadzam się. Rewelacja.
Tak jest.
Bardziej mi smakuje niż ketchup. To ketchup jest standardowym wyjściem, prawda?
Fryty nam odciekają. Ja je tu jeszcze z góry trzasnę. Elegancko.
Drobniej czy w porządku?
Wiesz co? Dobra, zajmijmy się teraz miejscami.
Czyli drobniej.
Ale to pryska tutaj. Wiesz, kwestia jest taka, że można sobie... Dobra, ja się z tym nie będę rozpędzał. Że jak pokroisz jedną cebulę w większą kostkę, drugą w mniejszą, już się automatycznie zmienia smak.
Tak.
Czosnek też pokroję w cienkie plasterki.
Mhm. Czy nawet takie...
Co ja powiedziałem, że się zmienia smak?
Tak.
Co ja gadam? Nie zmienia się smak, tylko wiesz, pod zębem po prostu jest inaczej, nie?
No.
Dobra, wracaj tutaj.
Co teraz?
Majonez.
Majonez.
Styknij, ok. To jest nam niepotrzebne. Więc stąd... Co się tak rozstrzelałaś? Uspokój się. Tak nie można przecież.
A ile tej musztardy? Dajemy?
No, daj jej jak uważasz.
Co to znaczy, jak uważasz?
No, jak myślisz, jak będzie dobrze?
Dobra, to dam... Czekaj, tu dałem 3 duże łyżki majonezu, to 3 małe łyżeczki. Może być? Logiczne w miarę, nie?
Zobaczmy.
No dobra. I teraz jeszcze co? Ogóreczek, nie?
Tak jest.
Ale strzela ten olej.
Uspokój się, to nie faul.
<laughs>
Dobra.
Nieprzyjemne uczucie.
To gasimy. Ja ci z tym pomogę.
Ogóreczek,
Ogórek bardzo też drobno.
tak się staram.
Trzeba go przeszatkować na kosteczkę.
Na kosteczkę.
Jak będziesz go robił po długości, to będzie ci dużo lepiej, wiesz?
Aha, bo ja nie wiedziałem, że na kosteczkę, wiesz?
No, spoko.
Dajemy. O kurde.
To nie musi być, wiesz, idealne. To nie musi być warzywa julienne. Tak się mówi? Chyba tak się mówi, nie?
Nie mam pojęcia.
Julienne. Julienki to są takie, wiesz, słupki, takie idealnie, takie jagodniki, takie, no że, po co to komu?
Mhm.
Kto to widział takie rzeczy? Na co to komu? <laughs> Pozdro dla kumatych, nie? Dobra. Cyk.
O kurde. To tak cienko, to nie wiem, czy pokroję.
Dobra, ładuj jak jest. Mhm. Dobra, dawaj to. Gdzie jest ta? Proszę pana, tarka, tutaj. Lecimy.
Skórka z limonki.
Tak jest. Trochę cytrusa nie zaszkodzi. Czy curry tutaj już pojechało?
Curry jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Nie, nie, nie.
Dobra.
A często są wykorzystywane takie skórki właśnie cytrusów w
Wiesz co? To jest, no to jest powiedzmy tak zwany twist, nie?
kuchni? Mhm.
Jak w którym to było odcinku? W kuchni polskiej robiłem ziemniaki, dodałem tam chrzanu.
O proszę.
Więc to są jakieś takie powiedzmy oczywiste i nieoczywiste połączenia. I to robi robotę. Ok. Teraz le limon. Wcześniej była ściśnięta. Nie mam pary.
Nie masz. Chyba.
Dobra. Ok. To w kosz. Harat. I co?
Mieszamy.
Merdamy.
Dość gęsto. Nie było curry, nie było pieprzu, nie było soli. Chyba myślę, że soli tutaj nie trzeba.
Tak, jeszcze nie doprawiono.
I słuchaj, myślę, że <clears throat> to będzie pierwszy raz, jak pokażemy w ogóle danie, które zrobiliśmy od pierwszych nagrań.
No proszę.
Aha. Tak jest. Zrobimy tak zwane lokowanie dania. Prawda? Czy sobie weźmiemy tą część. Tą część podziękujemy.
A skąd to twoje zamiłowanie do gotowania?
Proszę pana, no gdzieś tam to się ulokowało. Pewnie, wiesz co, tak się dobrze zastanowić, to zawsze gdzieś tam szukasz smaków w najbliższym otoczeniu, te, które ci najbardziej odpowiadały.
Tak.
Czyli wiesz, zupy babci jakieś pomidorowe, jakieś, wiesz, jajecznice na mleku z mąką.
Mhm.
Może kiedyś zrobię.
Nie zdarzyło mi się. Nie zdarzyło mi się, powiem ci, próbować czegoś takiego.
Cyk. Pyk. To ląduje tutaj.
I voilà, prawda?
I robimy tak. I wygląda to tak. Jest ok?
No, bardzo w porządku.
Jest ok? Jest ok? Jest ok. Patryk, ja wręczę to tobie. <laughs> Dzięki za pomoc. Dzięki za ten odcinek. Zrobiliśmy to niezły bajzel, jestem cały w tłuszczu.
Ja też.
Ale
Dobre, fryteczki zrobione.
okej, kończymy. Dobrze.
Niezapomniane sportowe emocje przeżywamy wspólnie z firmą Irmar. Irmar, serwis samochodowy, myjnia parowa, detailing i ubezpieczenia.